Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, dziś w studiu trochę więcej gości. Starosta Mateusz Karwowski i wicestarosta Powiatu Łódzkiego Wschodniego Ewa Gładysz. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W 1999 roku ruszyła reforma samorządowa. Powstał powiat, właśnie Łódzki Wschodni. 2 dni temu odbyła się taka specjalna gala. Rzeczywiście jest powód, skoro wszystkie powiaty obchodzą 25-lecie?
No, wszystkie obchodzą 25-lecie, natomiast nie każdy jest taki jak my, to znaczy nie każdy chce aż tak bardzo integrować się ze sobą.
Ale?
My jako jednostki samorządu terytorialnego zgromadzone w powiecie łódzkim wschodnim jeszcze 25 lat temu zupełnie się nie znaliśmy. Czy Brójce, czy Koluszki, Tuszyn, czy Rzgów to były gminy, których mieszkańcy wzajemnie się nie znali, a od 25 lat poznają się, spotykają, integrują. I to jest okazja, takie jubileusze, aby jeszcze raz się spotkać i podziękować tym wszystkim osobom za to, że ten powiat tworzą. Bo bez tych osób na sali, bez osób, które były na tym jubileuszu, tego powiatu by nie było. To energia tych osób tak naprawdę tworzy ten powiat.
Tak, a propos tej gali doszły do nas takie informacje, że zamiast narzekać na poprzedników, krytykować, wszyscy zostali uhonorowani i docenieni. Pani wicestarosta 18 lat.
Tak, dokładnie 18 lat minęło, jak jestem radną powiatową, czyli radną tak naprawdę czterech pełnych kadencji, a teraz to moja piąta, rozpoczynająca się siódma kadencja w samorządzie powiatowym, a wicestarostą łódzkim wschodnim jestem dokładnie dekadę od 1 grudnia 2014 roku.
A przecież samorząd to głównie pieniądze, dzielenie pieniędzy, prawda? A wy mówicie o relacjach międzyludzkich.
No, przecież tu nie chodzi o pieniądze. Znaczy, we wszystko w życiu chodzi o pieniądze, każdy tak zawsze twierdzi. Natomiast relacje są ważniejsze. To znaczy my najpierw patrzymy na potrzeby, na oczekiwania, patrzymy na to, co mieszkańcy od powiatu chcieliby i przez konkretne rozmowy, na przykład z gminami, ustalamy, co realizować. Ja nie pamiętam takiej inwestycji, którą powiat by sam, bez konsultacji z gminą, na której terenie chciałby ją realizować, by po prostu powiedział, tak, budujemy.
Tak. Mhm.
Nie, zawsze jest rozmowa z mieszkańcami, rozmowa z włodarzami gmin.
Bo no, na relacjach można budować. I właśnie ta gala pokazała, że wszyscy przybyli w zgodzie. 25 lat, wszyscy radni, bez względu na to, z jakiej są partii, z jakiego stowarzyszenia, czy ze sobą się wspierali, czy nie, wszyscy spotkali się na jednej scenie. Stanęli razem do wspólnego zdjęcia i naprawdę to pokazuje jedność tego powiatu. I na tym nam też zależało, bo mówimy jednym głosem.
Umieścił pan na jednym z portali społecznościowych taki cytat z Rancza. Fanom Rancza on jest bardzo dobrze znany. Tylko głupi ludzie czas na kłótnie tracą, jak życie takie krótkie jest. To jest ta wasza
No i czy to nieprawda?
No dokładnie, tak.
dewiza?
Cała prawda. No po co się kłócić? Rozmawiajmy, budujmy. I my tutaj też na tej sali mieliśmy wielu gości spoza powiatu, z różnych instytucji, z wielu, mieliśmy przedsiębiorców, ze stowarzyszeń, sąsiednie powiaty, sąsiednie gminy, bo właśnie z nimi to budujemy, bo konkretne budowanie czegokolwiek musi być oparte na współpracy, na relacjach i na tym nam zależy w tej kadencji.
Sąsiednich powiatów.
Panie starosto, ale jak zbudować te dobre relacje i jak zrobić, by chociażby te różnice dotyczące partii politycznych nie przenosiły się na codzienne życie mieszkańców?
Znaczy, najważniejsza jest szczerość. Szczerość w tych relacjach. My nawet kiedy czasem się nie zgadzamy.
Szczerość można mieć nawet wypisaną na twarzy.
Tak, trzeba się uśmiechać. My patrząc na siebie na sesjach, ja powiem szczerze, na sesjach Rady Powiatu u nas, przynajmniej w tej kadencji, nie pamiętam jakiejś większej kłótni.
Nie ma opozycji. Nie ma opozycji tak naprawdę.
Chyba nie ma opozycji, tak naprawdę. Kiedy my rozmawiamy, nieważne czy ktoś jest z Platformy, z PiS-u, z PSL-u, z SLD, z lokalnego stowarzyszenia, skądkolwiek by nie był, my naprawdę rozmawiamy i się lubimy. Tak ja chyba nie mam osoby w Radzie Powiatu, do której nie jestem w stanie się uśmiechnąć, podać ręki i w drugą stronę.
Tak.
My nawet kiedy czasem się spieramy, bo przecież takie życie, kto z żoną się nie pokłócił, prawda? No to my się spieramy tak uczciwie, bo idziemy w tym samym kierunku. Nie ma u nas wątpliwości co do obranych inwestycji, co do kierunków, w jakich powinien rozwijać się powiat. Tu nie ma u nas osi spornych, tak? Jak się kłócimy, to jakieś głupoty czasem, tak?
Skorzystał pan nawet z kadr, że tak powiem, poprzedników. Pani wicestarosta chociażby jest tego dowodem.
No, proszę Państwa, Pani Ewa to jest ogromny skarb naszego powiatu. Wicestarosta, trzecia kadencja, tak? Ale to jest właśnie te budowanie relacji. Pani Ewa mogłaby wykładać na uniwersytecie, jak budować relacje międzyludzkie. Ja tylko obserwuję i podziwiam, jak wiele osób tutaj dla pani Ewy jest życzliwych, jak często przychodzi i rozmawia, ale to też pozwala na pewną kontynuację wielu rzeczy. Ja dzięki temu nie jestem anonimowy, nie muszę dzwonić, udawać, kto ja teraz nie jestem, że będzie coś nowego. Nie. Prowadzimy mądrą kontynuację poprzedników, ale jednocześnie z wprowadzeniem nowych pomysłów i nowej energii, bo to też nie chodzi o to, że dzisiaj jest sielanka, fajnie, będzie teraz cudownie. Nie, idziemy do przodu, rozmawiamy. To, co dobre, kontynuujemy, a to, co nowe, z jeszcze większą siłą wprowadzamy w życie i myślę, że bardzo dobrze się uzupełniamy.
Tak.
Jak te relacje przekładają się na przykład na to, co też tak samo ważne dla mieszkańców, chociażby inwestycje, naprawa dróg, przebudowa?
Korzystając ze swojego wieloletniego doświadczenia jako radna powiatowa i jako wicestarosta Łódzki Wschodniej, chcę pomagać panu staroście w kontynuacji tego dzieła rozpoczętego i tego dziedzictwa poprzednich kadencji, aby powiat był pełen sukcesów, pełen osiągnięć, bo nasz powiat łódzki wschodni to jest ogromnie silny powiat z ogromnym potencjałem i ze wspaniałą wspólnotą samorządową. I my cały czas tą wspólnotę samorządową tworzymy i tak jak pan starosta powiedział, współpracujemy z każdym i ze wszystkimi.
Wszystkie zadania poprzedników są realizowane?
No tak, my nie wyrzucamy do kosza dobrych pomysłów, no bo dlaczego?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Absolutnie tak. Wszystkie realizujemy, mamy nowe pomysły, dołożyliśmy kilka nowych, no bo tak trzeba, bo rozwijamy się dynamicznie.
I dołożyliśmy kilka nowych, no.
Chcemy osiągać kolejne sukcesy, ale są i potrzeby, tak? No nie da się wszystkiego zrobić w ciągu tych 25 lat, jak się okazuje. Są nowe wyzwania. Inwestowaliśmy zawsze w infrastrukturę drogową i myślę, że tak będzie, bo jest to nasze oczko w głowie. Na przykład w ostatnich dwóch kadencjach przebudowaliśmy 120 kilometrów dróg. To jest ponad połowa naszego potencjału powiatowego, czyli bardzo dużo. Po prostu udało się. I to, co mówiliśmy wcześniej, na etapie zrównoważonego rozwoju powiatu. Czyli każda gmina dostała może nie to, co chciała, bo nie był to koncert życzeń, ale myślę, że w miarę możliwości ten rozwój zrównoważony, harmonijny istnieje na naszym powiecie. Mamy porozumienia, rozmawiamy z każdym wójtem, z każdą radą gminy czy radą miasta, konsultujemy, wymieniamy się doświadczeniami. Także sądzę, że były wielkie brawa naprawdę na sali podczas gali dla samorządowców z 6 gmin naszego powiatu.
Tak, bo żebyśmy wiedzieli, my dziękowaliśmy nie sobie, to nie były dla nas brawa.
To były brawa dla, tak, dokładnie.
Tam byli właśnie samorządowcy, byli nasi pracownicy. Proszę Państwa, okazało się, że 15 osób pracuje w powiecie od 1999 roku. 15 naszych pracowników.
Tak, dokładnie 25 lat.
Mieliśmy okazję zaprosić ich na scenę. Ja chyba też pierwszy i ostatni raz w życiu miałem okazję wejść na scenę w Filharmonii i wystąpić. To też wielkie wydarzenie.
Mhm.
Natomiast podziękowaliśmy samorządowcom, podziękowaliśmy naszym pracownikom, podziękowaliśmy radnym, podziękowaliśmy wszystkim instytucjom, bo proszę Państwa, te relacje trzeba budować. Bardzo dobra współpraca z Urzędem Marszałkowskim. Tutaj Urząd Wojewódzki, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, PFRON.
Z Urzędem Wojewódzkim. Tak.
To są instytucje, które pomagają nam finansować te wszystkie plany.
I bardzo im za to też dziękujemy. I oby kolejne 25 lat.
I na koniec jeszcze jedna dobra informacja o przebudowie drogi i o tym, jak wydatkowane 13 milionów zamienić na przychód.
Tak, znaczy wczoraj podpisaliśmy umowę z panią wicestarostą, z panią marszałek Skrzydlewską i panem wicemarszałkiem Wojtysiakiem. Udało się pozyskać 13 milionów złotych na budowę drogi Różyca-Gałków, ale uwaga, te pieniądze już mieliśmy w budżecie. Droga już się buduje, czyli kiedy te pieniądze wpłyną do budżetu, pozwolą nie tylko wybudować tę drogę, ale zaoszczędzone środki budżetowe pozwolą sfinansować inwestycje w 5 pozostałych gminach. I to jest właśnie ta zgoda. Niby pieniądze pozyskane dla jednej gminy, ale skorzysta 6.
A jaką popularnością cieszy się serial W gabinecie starosty?
Chyba sporą, bo to po kilka tysięcy odsłon. To jest też <laughs> takie fajne miejsce. Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu łódzkiego wschodniego, którzy mają pasję, energię, chcieliby o czymś opowiedzieć. Usiądźcie w moim gabinecie, podstawimy przed wami kamerę, opowiecie o tym, co chcielibyście do tego powiatu wnieść. Bo nasze starostwo, mimo że w Łodzi, czyli poza siedzibą powiatu, to jest otwarte dla mieszkańców powiatu.
Jesteśmy ewenementem.
Tak, to też ciekawa sytuacja, ale...
I ewenementem, jeżeli chodzi o przyrost naturalny.
Tak, dokładnie tak, tak.
A tak, demografia u nas bardzo, bardzo silna. Ile pani wicestarosta ma mieszkańców teraz?
Demografia, tak. Dokładnie w listopadzie mieliśmy 75 008 mieszkańców naszego powiatu, czyli magiczna liczba przekroczona, 75 tysięcy, a wszelkie prognozy, co jest ciekawe, mówią, wypowiadają się jednoznacznie, że będzie nas z roku na rok coraz więcej. I to jest bardzo optymistyczne dla nas i motywujące do kolejnych wyzwań, do kolejnych działań, do podejmowania inicjatyw, no co właśnie z panem starostą wspólnie czynimy.
Dziękuję bardzo. Starosta Mateusz Karwowski i wicestarosta Powiatu Łódzkiego Wschodniego Ewa Gładysz. Dziś gościliśmy w studio.
Dziękujemy, dobrego dnia i wszystkiego dobrego na święta, bo chyba się już nie zobaczymy do świąt.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego na święta. Pięknych świąt.
I dobrego roku.